Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek mieć sen erotyczny? Ja wiem, że to jest trochę kontrowersyjne pytanie na internet, ale chciałam Ci pokazać, jak funkcjonuje Twój mózg. Wyobraź sobie, że jesz cytrynę. Co dzieje się z Twoim ciałem? Dlaczego o tym dzisiaj rozmawiamy? Dlatego, że ostatnie moje nagrania były o tym, że mamy w ciele emocje, że je kumulujemy w ciele, o tym, że nasze ciało jest bardzo mocno połączone z naszym umysłem. I chciałam Ci właśnie to pokazać tymi przykładami. Czy sen erotyczny, czy wyobrażanie sobie jedzenia cytryny, to są takie bardzo żywe przykłady tego, jak nasz mózg połączony jest z naszą wyobraźnią. I temu chciałabym dzisiaj poświęcić nasze nagranie. Często w duchowości czy w rozwoju osobistym mówi się o wizualizacji, mówi się o tym, żeby sobie wyobrażać różne rzeczy, że wyobrażanie sobie różnych rzeczy kreuje naszą rzeczywistość. I ja rozumiem, że dla niektórych osób, szczególnie dla tych, które wolą metodę szkiełka i oka, które wolą jakby namacalne przykłady, to w ogóle nie rezonuje to z nimi, wydaje się totalną bzdurą, w co jestem też w stanie zrozumieć. Więc dlatego przytoczyłam przykłady połączenia naszego umysłu z naszą wyobraźnią. I to nie jest tylko teoria. To są różnego rodzaju badacze, którzy przyglądali się temu fenomenowi o wyobrażaniu sytuacji emocjonalnej lub na przykład wyobrażaniu sobie robienia czegoś w fizyczności i tym, jak zachowuje się nasz mózg. Już Mark Gerard badał to zjawisko o ruchu wyobrażanym i on doszedł do wniosków, że kiedy wyobrażamy sobie, że wykonujemy jakiś ruch, to tak naprawdę w mózgu aktywują się dokładnie te same obszary, jak te, które aktywują się przy wykonywaniu tego ruchu w rzeczywistości. To jest wykorzystywane w sporcie, a można w tym wspierać trening, czyli oprócz trenowania sportowcy również wyobrażają sobie, że trenują dokładnie te same, powtarzają ruchy i okazuje się według badań, że tak naprawdę rezultaty są dużo lepsze. Zrobiono też eksperyment, w którym sportowcy wyobrażali sobie tylko, że trenują jakiś ruch i mieli bardzo zbliżone wyniki do tych sportowców, którzy tylko i wyłącznie powtarzali ten ruch i ćwiczyli w rzeczywistości. Że to jest bardzo ciekawe. Przyglądał się również naszej wyobraźni i tego, co się dzieje w mózgu Stephen Kosslyn i on doszedł również do wniosku, że wyobrażanie sobie sytuacji emocjonalnych aktywuje dokładnie te same obszary w mózgu, co przeżywanie ich. I mamy również teorię symulacji mentalnej, gdzie udowodniono, że sytuacje emocjonalne, reakcje emocjonalne mózgu na wyobrażenia są dokładnie takie same jak reakcje emocjonalne mózgu na wydarzenia, które wydarzają się w rzeczywistości.
Te wyobrażenia, one aktywują dokładnie te same obszary mózgu. Mówimy tutaj o układzie limbicznym. Czyli psychologia udowadnia, że to, o czym mówi duchowość i o tym, o czym mówimy w rozwoju osobistym, jest bardzo mocno poparte psychologią. To nie są jakieś takie wymysły, to nie są jakieś teorie, to jest czysta psychologia. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby sobie uświadomić, jak ważne jest uważanie na to, co się myśli, uważanie na to, co się wyobraża sobie. Mamy taką tendencję do wyobrażania sobie rzeczy złych i do wspominania rzeczy złych. Wspomnienia to też jest wyobrażanie sobie. Mam nadzieję, że po tym nagraniu będziecie bardziej uważni na to, o czym myślicie. Będziecie bardziej uważni na to, co sobie wyobrażacie. Bo bardzo często mamy taką tendencję do wyobrażania sobie rzeczy złych, do katastroficznego myślenia, do myślenia o tym, że wydarzy się coś złego, wyobrażanie sobie tych negatywnych scenariuszy. Musimy sobie uświadomić, że nasz mózg przeżywa to tak, jakby naprawdę się wydarzało. Czyli jeżeli ty wyobrazisz sobie, że coś się dzieje złego, to twój mózg myśli, że to naprawdę się dzieje coś złego i przeżywa te emocje i produkuje hormony, które są z tym strachem na przykład związane, lub z tym bólem, lub z tym cierpieniem. Czyli tak naprawdę swojemu ciału dostarczasz cały czas dawkę negatywności, dostarczasz swojemu ciału przeżycia, które mimo że są tylko w twojej głowie, twoje ciało myśli, że zadziewają się naprawdę. To pokazuje, że naprawdę trzeba uważać na to, co się myśli. Nie tylko na to, co się myśli, na to, co się wyobraża sobie, ale również na to, co oglądamy. Jeżeli mówimy o tym, że to, co widzi mózg, również przeżywa jako swoją rzeczywistość, to na przykład oglądanie filmów również sprawia, że mózg myśli, że to się dzieje w rzeczywistości. I tutaj odnoszę się na przykład do horrorów. Ja jako nastolatka oglądałam bardzo dużo horrorów, ale oczywiście bardzo się bałam. I po pewnym czasie zauważyłam, jak bardzo moje ciało się spina, jak bardzo się boję, jak w ogóle źle się czuję po tym, jak obejrzałam taki horror. I wtedy też zaczęła się moja podróż z obserwacją mojego ciała i z tym, co się w nim dzieje w reakcji na różne rzeczy, które się wydarzają w rzeczywistości. Po prostu zauważałam te korelacje i przestałam totalnie oglądać horrory. Nie lubię oglądać filmów o strachu, nie lubię w ogóle oglądać nawet jakichś krótkich filmików, które generują we mnie strach, dlatego że ja natychmiastowo to czuję w swoim ciele. Spróbujcie. Ja zachęcam Was do tego, żebyście wypróbowali to, na przykład na jakimś horrorze, ale słuchajcie, to samo pokazuje na przykład przy oglądaniu jakichś scen miłosnych na przykład. Obejrzyj jakąś scenę miłosną i zauważ, zaobserwuj, co się dzieje z Twoim ciałem.
Ciekawa jestem wniosków. Zapraszam do komentarzy. Tylko błagam, błagam tutaj, żeby nie było jakichś komentarzy typu filmy porno i tak dalej, bo jakby tutaj nie ma na to przestrzeni ani we mnie, ani na moim kanale. Natomiast to jest po prostu taki eksperyment. Ja zachęcam do eksperymentowania, żeby nie tylko słuchać o tym, co ja mówię, ale też, żeby wypróbowywać te metody, bo będzie ich dużo i będą różne i ja nie chcę, żeby to było tylko, że Gabi tak powiedziała. Spróbuj. Spróbuj. Także zachęcam. To jest taka ciekawostka. Dzięki tej ciekawostce myślę, że też bardziej przekonacie się do wizualizacji, bo skoro wizualizuję sobie coś, to mój mózg myśli, że to dzieje się naprawdę. Jeżeli mój mózg myśli, że to dzieje się naprawdę, to przeżywa pozytywne emocje. Jeżeli ja sobie wizualizuję, że jestem kochana, że jestem zadbana przez kogoś, że jestem otoczona ciepłem, dobrem, miłością, to mój mózg generuje hormony bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa, poczucia radości i szczęścia, a my chcemy te pozytywne emocje i tę pozytywną chemię w naszym organizmie wytwarzać po to, żeby czuć się lepiej. Po to, żeby czuć się lepiej, bo Twoje emocje i Twoje myśli kształtują Twoją rzeczywistość. To, co teraz przeżywasz, jutro stanie się Twoją rzeczywistością. To, o czym dzisiaj myślisz, jutro stanie się Twoją rzeczywistością. Także uważajmy na to, co myślimy, uważajmy na to, co sobie wyobrażamy, bo po pierwsze, nasze ciało to przeżywa jak rzeczywistość, a po drugie, to kształtuje naszą rzeczywistość. Dlaczego rozmawiamy o tym? Dlatego, że zarówno w duchowości, jak i w psychologii istnieją techniki, które wykorzystują wyobraźnię po to, żeby przepracować pewnego rodzaju traumy lub emocje. I my, w związku z tym, że na tym kanale głównie zajmujemy się emocjami, to chciałabym dzisiaj Wam zaprezentować taką technikę, która, i bardzo proszę, nie podchodźcie do tego sceptycznie, spróbujcie, po prostu spróbujcie, bo tak jak mówię, to nie jest spirytualność, duchowość, czary mary, to nie jest żadne czary mary, to jest czysta psychologia. Ostatnio na nagraniach mówiliśmy o tym, żeby wybaczać, o tym, żeby spróbować porozmawiać z osobami, do których żywi jakieś złe uczucia, do których nie lubię mówić złe uczucia, dlatego że nie ma złych uczuć. Uczucia są takie, jakie są. One nie mają zabarwienia złego lub dobrego, to my nadajemy im takie etykietki, ale posługuję się tym językiem po to, żeby było nam łatwiej rozróżnić, czy mówimy o emocjach wysokowibracyjnych, czy niskowibracyjnych. Może lepiej byłoby by posługiwać się tymi terminami, ale myślę, że złe, dobre emocje bardziej, bardziej przemawiają do nas. Myślę, że lepiej rozumiemy, o czym mowa. Ja jeszcze kiedyś będę mówiła o tym, że nie ma złych i dobrych emocji.
Natomiast dzisiaj skupmy się na tym, że będziemy przepracować złe emocje, czyli będziemy przepracowywać złość, będziemy przepracowywać emocje, które wymagają wybaczenia komuś, czyli ktoś nam zrobił krzywdę, ktoś nas zranił w jakiś sposób, ktoś spowodował, że czuliśmy się źle, coś nas zabolało i następuje potrzeba wybaczenia. Tak jak mówiłam w ostatnim nagraniu, nie zawsze jest możliwość rekoncyliacji z tą osobą. Nie zawsze jest możliwość, żeby usiąść, porozmawiać, rozwiązać w życiu rzeczywistym tą sytuację. Nie zawsze możemy po prostu pogodzić się z kimś i uzyskać wybaczenie z jednej i z drugiej strony. Niestety nie zawsze to jest możliwe w związku z tym, że nie wszystkie osoby są na to otwarte lub gotowe. Niektóre osoby potrzebują więcej czasu, niektóre nigdy nie będą na to gotowe i to też jest okej, trzeba zaakceptować. Trzeba zaakceptować to, jacy są inni ludzie. Nie możemy z tego walczyć. Nie możesz nikogo zmusić do tego, żeby chciał ci wybaczyć. Albo nie możesz zmusić nikogo do tego, żeby chciał z tobą porozmawiać. Ale co wtedy możesz zrobić? Możesz zastosować technikę, którą ci dzisiaj pokażę. Ta technika opiera się na tej psychologicznej metodzie i teorii symulacji mentalnej, w której wyobrażamy sobie pewną sytuację i dzięki temu zachodzą pewne zmiany w naszym mózgu, jak również organizmie, bo tak jak wiemy, to co myśli i czuje mózg, to myśli i czuje całe ciało. Czyli jeżeli przeżywamy strach, to mózg zaczyna stymulować organizm do produkowania hormonów, które zalewają całe ciało. To nie zostaje tylko w umyśle. To zalewa całe ciało, to wpływa na całe Twoje ciało. Spinają się mięśnie, generują się różnego rodzaju substancje chemiczne w naszym organizmie, które wpływają na to, że organizm jest w pogotowiu. I tak naprawdę dopóki tego z siebie nie uwolnimy, to ciało jest cały czas spięte, to ciało jest cały czas zwarte i gotowe do działania z powodu strachu, w jaki wprowadził je umysł. Dlatego pokażę Wam technikę. Na czym polega ta technika? Ta technika nazywa się w psychologii techniką pustego krzesła, czy metodą pustego krzesła. W duchowości nazywamy to wizualizacją, lub nazywamy to techniką wybaczenia. Zwał jak zwał, pomaga. Pomaga oczyścić się z emocji, z negatywnych emocji. Także zapraszam. Na czym polega ta metoda? Ta metoda polega na tym, że siadasz na krześle I wyobrażasz sobie, że na krześle przed tobą siada osoba, której masz wybaczyć lub z którą masz porozmawiać. To nie musi być wybaczenie. Słuchajcie, czasami to chodzi po prostu o to, żeby wyrazić te emocje lub powiedzieć rzeczy, których nie mieliśmy szansy powiedzieć lub wyrazić w momencie rozmowy z tą osobą. Czasami dlatego, że inni nas zakrzykują i nie możemy w tym momencie się wyrazić. Czasami dlatego, że kiedy wydarzy się jakaś sytuacja emocjonalna, niektórzy z nas, głównie empaci, nie jesteśmy w stanie wydusić ze sobie słowa i dopiero jak wracamy do domu, to jest tyle rzeczy, które chcieliśmy wyrazić i powiedzieć i teraz to na pewno bym to wszystko powiedział, powiedziała, a nie ma już szansy, bo na przykład tam już nikt nie chce słuchać. Czasami jest tak, że osoba, której mamy wybaczyć, niestety już odeszła i nigdy nie będziemy mogli zrobić tego w życiu fizycznym, więc ta metoda pomaga bardzo na taką rekoncyliację z osobami, które już niestety nie są z nami. To jest taka metoda, którą bardzo często stosuje się przy rekoncyliacji a propos ran i traum z dzieciństwa, na przykład z rodzicami czy z innymi opiekunami, którzy już odeszli. I to jest taka metoda, którą bardzo często stosuje się też w psychologii na wyrażenie siebie i na powiedzenie wszystkiego tego, co się czuje. Także siadamy na krześle i wyrażamy, wyrażamy. Mówimy wszystko to, czego nie powiedzieliśmy w danym momencie. Mówimy wszystko to, co jest nagromadzone. Słuchajcie, tutaj nie ma żadnych zasad, zwłaszcza że robicie to w domu. Nie jesteście ani przed psychologiem, nie jesteście też przede mną. Usiądźcie w jakimś miejscu, które jest odosobnione, żeby nikt was nie widział, żebyście się niczego nie wstydzili, żebyście się niczego nie musieli się przed niczym powstrzymywać, żebyście nie musieli się hamować. Słuchajcie, tutaj jest wszystko dozwolone, wymachywanie ręką. Próbujmy nie bić tej drugiej <laughs> osoby, bo to nie chodzi o to, żeby tutaj komuś przyłożyć, tylko chodzi o to, żeby to z siebie wyrzucić. To co? Zaczynamy? Nie ma tutaj też żadnego limitu na to, ile to ma trwać, o czym to ma być. To ty decydujesz, o czym to ma być. Wyrzuć to z siebie, zrzuć to wszystko, powiedz to wszystko, co chcesz powiedzieć i pozwól swojej wyobraźni tej osobie odejść. Niech wyjdzie. W niektórych wersjach tej techniki jest rekoncyliacja, czyli jakieś przytulenie się z tą osobą. W bardziej rozszerzonej wersji również jest wczucie się w tą drugą osobę. Ja będę chciała Wam pokazać tą technikę w troszeczkę innej wersji kiedyś, w której to my również się wcielamy w rolę tej drugiej osoby. To jest bardzo często stosowane też w ustawieniach Hellingera.
Też do tego dojdziemy, że mam tyle rzeczy, o których chcę Wam <laughs> powiedzieć, ale to nic, do wszystkiego dojdziemy. Czyli w niektórych wersjach tej techniki też właśnie dochodzi do tego, że po prostu mówisz, to jest moja perspektywa, to jest coś, czego nie miałam szansy wyrazić. Teraz pozwalam Ci odejść w spokoju i odprowadzasz tą osobę do drzwi. Tak, żeby ta energia też tutaj nie została, tak, żeby ona jakby tutaj nie krążyła. Już wyszły te emocje razem z tą osobą. Każdy z Was będzie czuł się potem inaczej. Niektórzy z Was powiedzą, zrobiłem to, zrobiłam, totalnie nic nie czuję. Spokojnie. Niektóre osoby będą czuły ulgę od razu. To jest tak, że po prostu schodzi z ciebie, wykrzyczałeś się, bo też nie hamujcie się. Jeżeli macie ochotę krzyczeć, krzyczcie. Jeżeli macie ochotę przeklinać, przeklinajcie. Tutaj nie ma żadnych, tak jak mówiłam, zasad i ograniczeń. Niektórzy z Was poczują od razu ulgę, niektórzy nie poczują nic. Każdy z nas jest inny, każdy z nas procesuje rzeczy w inny sposób. Niektórzy będą musieli powtórzyć, może raz nie wystarczyć. To zależy też, na ile w to wejdziesz, czy naprawdę w to wejdziesz całym sobą w tym momencie i zaufasz temu i naprawdę oddasz siebie i wyrzucisz te emocje, czy będziesz bardziej zrezerwowany, no bo ta pani na internecie powiedziała, żeby to zrobić, ale to w sumie tak głupio się czuję, bo gadam do pustego krzesła. <laughs> No tak, gadasz do pustego krzesła, rozumiem, można czuć się głupio. Ja też kiedy robiłam to pierwszy raz, to nie wiedziałam w ogóle, co mam powiedzieć i nie umiałam się do końca otworzyć w tym i nie czułam jakiegoś takiego wielkiego zrzucenia ciężaru z siebie za pierwszym razem. Powtórzyłam drugi, trzeci raz do tej samej osoby, do różnych osób i dopiero tak naprawdę zauważyłam, jak to się w moim ciele wszystko uwalnia. Także daj temu szansę, daj temu parę dni też, poobserwuj siebie przez parę dni od tego, jak to zrobiłeś, zrobiłaś, żeby zauważyć tą różnicę w sobie, czy faktycznie Ci pomogło. Zapraszam, wróć do mnie za parę dni, żeby powiedzieć, jak było, co przeżyłeś, przeżyłaś, czy pomogło, czy nie pomogło. I do następnego, do zobaczenia.